Witam wszystkich, po tej stronie Bizon i dziś mam dla Was recenzję bardzo niecodziennego pada. Otóż jakiś miesiąc temu dostałem na urodziny od brata takie oto urządzenie. Zwące się saitek PS2700 Rumble, znany również jako Mad Catz Cyborg V3. I nie wiem, jak wygląda sprawa z tym brandowaniem, jak to się ma między Saitekiem a Mad Catz, no niemniej podobno jest to dokładnie ten sam pad pod dwiema różnymi nazwami. I co ciekawe, jest to pad uniwersalny, czyli będzie nam służył zarówno jako pad do PC-ta i PlayStation 3, jeżeli podłączymy go pod USB, jak i również mamy tutaj takie archaiczne już dzisiaj wejście, o którym może nie każdy pamięta, nie każdy zna, którym podłączymy ten kontroler zarówno do PlayStation 1, jak i 2. Nie wiem, czy on działa z pierwszym PlayStation, ale na dwójkę już go podłączałem u swojego kolegi i muszę przyznać, że no, sprawował się bardzo dobrze i pograliśmy nawet chwilę w Tekkena i nie miałem żadnych zastrzeżeń. W trakcie recenzji tego pada będę pewnie przywoływał swoją poprzednią recenzję Logitecha F310, która powinna się pojawić tutaj i jeżeli klikniecie, to będziecie mogli ją sobie obejrzeć.
Ok, więc saitek. Na pierwszy rzut oka wygląda dość podobnie do DualShocka, za wyjątkiem kolorowych wzorków i tej ewidentnie odstającej od reszty urządzenia lewej gałki i D-pada. I tutaj odkrywamy jedną z najciekawszych funkcji tego pada. Otóż, jeżeli wciśniemy przycisk umieszczony na spodniej części kontrolera, sprawimy, że cały ten srebrny moduł wyskakuje i możemy zmienić układ gałki i D-pada na model, który będzie bardziej odpowiadał albo fanom konsoli Sony, albo Microsoftu. Co ciekawe, możemy zmienić ten układ nawet w trakcie grania bez obawy o to, że pad zostanie rozłączony. Warto też nadmienić, że gałki analogowe mają odpowiednie żłobienia na środku, więc prawdopodobieństwo tego, że ześlizgną nam się palce, jest bardzo małe. Precyzja, z jaką pad rejestruje wychylenie gałki, jest na bardzo wysokim poziomie. Wspomniany już tutaj Logitech miał bardzo denerwujący dead zone, jednak przesiadka na Saiteka przypomniała mi, jak wiele frajdy może dać granie na analogach. A zostając jeszcze w temacie gałek, na spodzie pada znajduje się również przycisk Precision Aim, który dość łatwo da się wcisnąć w trakcie grania środkowym palcem prawej dłoni. Wciśnięcie tego przycisku sprawia, że czułość gałki zupełnie się zmienia i pozwala na bardziej precyzyjne celowanie na dalsze odległości. Zaprezentuję to w praktyce nieco później. W górnej części pada znajdziemy przycisk odpowiedzialny za przełączanie się między trybami PS3 i PC. I teraz, jeżeli podłączymy pada w trybie PS3 do naszego komputera, to owszem, zostanie wykryty, ale spusty pozostaną cyfrowe, więc by w pełni wykorzystać ich analogowy potencjał, będziemy musieli jednak przełączyć się na tryb PC.
Skoro już przy triggerach jesteśmy, to moim zdaniem są wiele wygodniejsze od tych z DualShocka trzeciego i przynajmniej na razie nie piszczą jak te Xboxowe. Bumpery są wykonane bardzo ciekawie, bo ich budowa pozwala na dociskanie zarówno końcówką palca, jak i jego częścią środkową. Początkowo ciężko mi było się przyzwyczaić do takiego rozwiązania, ale po paru godzinach grania nawet nabrałem wprawy. Ciężko mi jednak powiedzieć coś pozytywnego o przyciskach Start, Select i Home. Przypominają mi trochę takie malutkie gumy drażetki, które kiedyś żułem jako dziecko i chociaż odpowiednio reagują na wciśnięcie, to są tak małe, że naprawdę ciężko je wymacać palcem w trakcie grania, kiedy chcemy szybko przerwać grę. Pad powinien też wibrować, ale po prawdzie nie znalazłem jeszcze gry, która zmusiłaby go do drgania, ale może to być tylko wada fabryczna mojego modelu.
Skoro mamy już za sobą omówienie podstawowych funkcji pada i jego wyglądu, to może porozmawiamy o tym, jak sprawuje się on przy graniu na konsoli i na PC. I zaczniemy od PlayStation 3. I niestety jest jedna bardzo poważna wada tego pada, może nie wada, ale po prostu coś, co występuje chyba w większości padów, które nie są oryginalne od Sony, czyli brak technologii Six Axis. Stąd niestety machając padem nie osiągniemy żadnych efektów. Możemy machać 2 dni i nic się nie stanie na ekranie, co sprawia, że niestety niektóre produkcje stają się niegrywalne.
Tutaj właśnie próbuję grać w Journey i próbuję to jest dobre słowo, bo jak widać bez Six Axisa nie zmuszę swojej postaci, żeby wstała na równe nogi, a twórcy nie przewidzieli innego sposobu sterowania, więc gra jest niegrywalna, zresztą podobnie jak Flower. Teraz dla odmiany coś, co jest w pełni grywalne na tym padzie, czyli Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes i tutaj nie ma wykorzystania Six Axisa, więc nie trzeba się o nic martwić. Gałki, triggery, wszystko działa tak jak trzeba. Co ciekawe, przyciski są analogowe, trójkąt, kwadrat, X, kółko, także nawet jeżeli będziemy chcieli grać w Snake Eatera, to nie musimy się obawiać tego, że Snake poderżnie gardło przeciwnikowi, kiedy my tego akurat nie chcemy. I tutaj właśnie chcę zaprezentować, jak działa ten Precision Aim. Za chwilę właśnie wychyliłem gałkę maksymalnie, dociskam przycisk i to właśnie się dzieje, czyli zakres gałki zostaje ograniczony tak, że mimo że ona jest wychylona maksymalnie, to ruch jest naprawdę delikatny i zaraz to zaprezentuję właśnie jeszcze przy celowaniu. A tu mamy na razie normalne celowanie. Teraz wychyliłem maksymalnie i wciskam Precision Aim. Znów wychylam maksymalnie i wciskam Precision Aim. I tak właśnie to działa i jakimś cudem wywaliło mnie z PSN-a. Nie wiem czemu, coś się stało, whatever. Przechodzimy z PS3 na PC-ta. I teraz bardzo ważna informacja. Jeżeli będziemy chcieli pograć tym padem w nowe gry, to niestety będziemy musieli pokonać jedną przeszkodę. Saitek nie posiada trybu X-Input, a to oznacza brak kompatybilności z większością gier, które są obecnie wydawane. Da się to jednak w dość łatwy sposób obejść prostą aplikacją, która sprawi, że nasze gry zaczną rozpoznawać tego pada jako oficjalny kontroler Microsoftu. W sieci jest pełno poradników, jak to zrobić, więc nie będę się teraz w to zagłębiał.
Jak widać na załączonym obrazku, gram właśnie w Maxa Payne'a trzeciego z wykorzystaniem pada. Zazwyczaj tego nie robię, bo po prostu <laughs> nie za dobrze mi idzie strzelanie na gałkach, ale akurat gałki tutaj są tak precyzyjne, że jak widać nawet udaje mi się strzelić czasem headshoty i gra się naprawdę wygodnie i to jest pad, na którym myślę udałoby się na PC ukończyć Maxa Payne'a, no z trudnościami, bo gra jest dość trudna, ale mimo wszystko całkiem wygodnie. Tutaj prezentuję jeszcze raz Precision Aim, czyli jak działa, kiedy wciśniemy ten przycisk i jak on ogranicza zakres gałki, więc działa to zarówno na PlayStation, jak i kiedy gramy na PC. Teraz nieco inna gra, a mianowicie Dark Souls. Pomyślałem, że ciekawie będzie pokazać Dark Souls ze względu na to, że zbliża się PC-towa premiera dwójki i może ktoś akurat kupi tego pada, oszuka grę, że niby gra na padzie od Xboxa i w ten sposób będzie chciał grać. To będzie całkiem niezły pomysł, bo tak jak widać pad sprawuje się przy Dark Soulsach bardzo dobrze. Tutaj trochę piromancji. Zaraz powinno mi się udać go dość ładnie skontrować, co pokaże, że triggery również reagują bardzo dynamicznie w momentach, kiedy chcemy. Właśnie tutaj. Hop. I dziękujemy temu panu. Ten pan tutaj nie jest zbyt chętny do atakowania nas. I wiem, że ta walka nie poszła mi zbyt dobrze, więc możecie zobaczyć właśnie teraz dostałem włócznią. Nie wiem, czemu framerate jest tak słaby, bo nie wiem, nie był aż tak zły, kiedy nagrywałem. Teraz tak, Bizon, tak się nie robi. Właśnie pokazujesz, jak nie grać w Dark Souls. I tak właśnie straciłem całą staminę i pozostało mi tylko kontrowanie i udało się. Całe szczęście się udało. Więc jak widać, Dark Souls również da się grać na tym padzie.
Ostatecznie saitek PS2700 to bardzo porządny pad. Fakt, ma wiele zalet, ale też nie da się ukryć jego oczywistych wad, takich jak na przykład brak Six-Axisa. Niemniej do tej pory bardzo dobrze mi służy zarówno na PC, jak i na PlayStation 3, jeżeli nie trzeba machać padem. Więc myślę, że mogę go polecić. Nie będę wystawiał tutaj żadnej oceny punktowej, bo zwyczajnie uważam, że jest to trochę głupie, jeżeli chodzi o sprzęty. No to cóż, mam nadzieję, że coś ciekawego wynieśliście z tej recenzji i życzę miłego grania. Trzymajcie się.